Tak wygląda piasta wirnika głównego zabawki FD1098. Zauważmy, że ma to dosyć spore luzy na tych mechanizmach. O. Tarcza sterująca rusza się sama jak chce, a tak to się zachowuje, jeśli jest sterowane pilotem. A teraz taki ruch dookoła. Wszystko działa i to w dość szerokim zakresie. To była wersja sterowania łagodnego. Teraz jest sterowanie szybkie. Teraz znowu łagodne. Różnicy nie widzę. Możliwe, że to działa tylko na ster kierunku, czyli wirnik ogonowy. Zobaczymy, jak to wygląda w ruchu.